Jesienne słońce powoli chyliło się ku zachodowi, rzucając złociste smugi światła na kręte drogi Mazur. Michał Zarzycki stał ukryty wśród gęstych drzew, jego serce biło jak młot, gdy obserwował przerażającą scenę rozgrywającą się przed nim. Jego wierny towarzysz, owczarek niemiecki Borys, był otoczony przez gang motocyklowy Żelazne Węże. Mimo ran i zmęczenia, pies zachowywał dumną postawę, która charakteryzowała go przez wszystkie lata służby w policji. Ryczące silniki motocykli rozdzierały spokój leśnej okolicy, a śmiech członków gangu mieszał się z warkotem maszyn. W centrum kręgu stał Ryszard Żmija Stankiewicz, przywódca grupy, jego twarz wykrzywiona w złowrogim uśmiechu. Michał, wykorzystując swoje wieloletnie doświadczenie w służbach specjalnych, analizował sytuację z zimną precyzją, choć jego wnętrze płonęło z niepokoju o Borysa. Zapadający zmierzch dawał mu przewagę, cienie drzew stawały się coraz dłuższe, tworząc naturalne zasłony. Michał wiedział, że ma tylko jedną szansę na uratowanie swojego czworonożnego partnera. Każdy błąd mógł kosztować ich wszystko. Żelazne Węże nie były zwykłym gangiem motocyklowym, za ich działaniami krył się ktoś znacznie potężniejszy, ktoś, kto od dawna ich śledził. W końcu nadszedł moment działania. Z precyzją nabytą podczas lat służby, Michał wykonał serię przemyślanych ruchów. Wykorzystując chwilowe rozproszenie członków gangu, zdołał przedrzeć się przez ich kordon i dotrzeć do Borysa. Pies, mimo ran, natychmiast zareagował na obecność swojego pana, pokazując, że więź między nimi pozostała nietknięta. Ucieczka była chaotyczna i brutalna. Michał i Borys odnieśli rany, ale udało im się wymknąć z zasadzki. W czasie zamieszania Michał zauważył, że coś wypadło jednemu z członków gangu, mały pendrive, który w pośpiechu podniósł, instynktownie czując, że może być ważny. Znaleźli schronienie w małej klinice weterynaryjnej w pobliskiej wiosce. Podczas gdy weterynarz zajmował się Borysem, Michał próbował uporządkować myśli. To nie był przypadkowy atak, gang clearly ich śledził. Ale dlaczego? Co takiego wiedzieli lub widzieli, że stali się celem? Siedząc w poczekalni kliniki, Michał podłączył znaleziony pendrive do swojego laptopa. To, co zobaczył, zmroziło krew w jego żyłach. Na ekranie pojawiły się zdjęcia jego i Borysa, robione z ukrycia przez ostatnie tygodnie. Były tam też zaszyfrowane wiadomości i mapy. Ktoś ich obserwował, planował każdy ruch. Żelazne Węże były tylko wykonawcami, za wszystkim stała tajemnicza postać znana jako Cień. Michał wiedział, że wpadli w znacznie większe kłopoty, niż początkowo przypuszczał.
Teraz, gdy mieli dowody w postaci pendrive'a, stali się jeszcze bardziej niebezpieczni dla swoich przeciwników. Musiał znaleźć bezpieczne miejsce, gdzie mogliby się ukryć i zaplanować następne kroki. Ale dokąd się udać, gdy nie wiadomo, komu można zaufać? Kiedy weterynarz wrócił z informacją o stanie Borysa, Michał już wiedział, że nie mogą zostać długo w jednym miejscu. Gang na pewno ich szukał, a cień prawdopodobnie miał wszędzie swoich ludzi. Musieli ruszyć w drogę, znaleźć odpowiedzi i odkryć, dlaczego stali się celem tej potężnej organizacji. Jedno było pewne, ich życie już nigdy nie będzie takie samo. Jeśli ta historia Cię zainteresowała, nie zapomnij subskrybować naszego kanału i dać łapkę w górę. Napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Jedziemy dalej. Noc zapadła nad mazurską wioską, gdy Michał podjął decyzję o opuszczeniu kliniki weterynaryjnej. Borys, mimo że wciąż osłabiony, był już w stanie się poruszać. Deszcz bębnił o szyby, tworząc naturalną zasłonę dźwiękową. W tym momencie do poczekalni wszedł starszy mężczyzna, przedstawiając się jako Janusz Wojciechowski, lokalny mechanik. Te drogi znają mnie lepiej niż własną żonę, powiedział Janusz, siadając obok Michała. Widziałem, co się stało w lesie. Żelazne węże to nie są ludzie, z którymi warto zadzierać. Jego spojrzenie zatrzymało się na Borysie, a szczególnie na starych bliznach widocznych pod sierścią psa. Interesujące blizny przypominają mi te, które widziałem u psów wojskowych w Afganistanie. Michał poczuł, jak włosy jeżą mu się na karku. Skąd zwykły mechanik wiedział o psach wojskowych w Afganistanie? I dlaczego zwrócił uwagę akurat na te blizny? Coś tu nie grało. Janusz wiedział zdecydowanie za dużo, ale może właśnie dlatego mógł być przydatny. Znam bezpieczne miejsce, kontynuował Janusz, starą stację leśną, opuszczoną od lat. Nikt tam nie zagląda, a ja mam klucze. Możecie tam zostać, dopóki nie wymyślicie, co dalej. Propozycja brzmiała kusząco, ale równie dobrze mogła być pułapką. Podczas gdy Michał rozważał opcję, jego laptop zakończył deszyfrowanie kolejnej partii danych z pendrive'a. Na ekranie pojawiły się dokumenty dotyczące tajemniczej firmy Sokół Grupa. Pozornie była to zwykła firma ochroniarska, ale coś w tych dokumentach sugerowało znacznie mroczniejszą prawdę. Sokół Grupa, mruknął Janusz, zerkając na ekran. Pamiętam ich. Zniknęli z dnia na dzień, jakieś trzy lata temu. Chodziły plotki, że byli zamieszani w coś większego. Michał zauważył, jak mechanik nieświadomie pociera bliznę na prawym przedramieniu, charakterystyczny ślad po oparzeniu, jakiego często doznawali żołnierze. Deszyfrowane dane ujawniały coraz więcej szczegółów. Sokół Grupa nie była zwykłą firmą ochroniarską, służyła jako przykrywką dla operacji Cienia. Ale kim naprawdę był Cień? I dlaczego tak bardzo zależało mu na schwytaniu Michała i Borysa? Nagle Borys podniósł głowę i znieruchomiał, jego uszy stanęły w pozycji czujności.
W oddali słychać było narastający dźwięk silników motocyklowych. Żelazne węże nie dały za wygraną, znów byli na ich tropie. Michał musiał szybko podjąć decyzję, zaufać Januszowi i przyjąć jego pomoc, czy zaryzykować ucieczkę w nieznane? W świetle monitora zauważył coś jeszcze, mapę z zaznaczoną lokalizacją w okolicach Krakowa. Według zaszyfrowanych notatek, było to możliwe centrum operacyjne Cienia. To mogło być kluczowe miejsce, ale dotarcie tam wymagałoby przemierzenia setek kilometrów przez teren kontrolowany przez wroga. Dźwięk motocykli stawał się coraz głośniejszy. Janusz wstał i podszedł do okna. Decyduj się szybko, powiedział cicho. Za kilka minut będzie za późno. Michał spojrzał na Borysa, który mimo ran był gotowy do działania. Musieli podjąć decyzję i to natychmiast. Michał podjął decyzję w ułamku sekundy. Doświadczenie nauczyło go, że czasem trzeba zaryzykować, by przeżyć. Skinął głową do Janusza, który natychmiast wyprowadził ich tylnym wyjściem z kliniki. W oddali światła motocykli przecinały już ciemność, ale stary mechanik znał każdy zaułek tej wioski. Przemykali przez wąskie przejścia między budynkami, podczas gdy odgłosy żelaznych węży odbijały się echem od ścian. Borys, mimo ran, poruszał się cicho i sprawnie, jakby wyczuwając powagę sytuacji. Po kilku minutach dotarli do starego, zardzewiałego Land Rovera Defendera. To mój skarb, szepnął Janusz, otwierając drzwi pojazdu. Przeszedł ze mną więcej, niż mogę opowiedzieć. Michał zauważył, że samochód, choć z zewnątrz wyglądał na ledwo trzymający się kupy, był doskonale utrzymany mechanicznie. Silnik odpalił bez najmniejszego problemu. Ruszyli leśnymi drogami, które dla niewprawnego oka wyglądały jak zwykłe ścieżki. Janusz prowadził pewnie, jakby znał każdy kamień i każdy zakręt. W pewnym momencie zjechał w gęste zarośla, które, jak się okazało, maskowały starą drogę techniczną. Ta stacja leśna, zaczął Janusz, nie odrywając wzroku od drogi, kiedyś służyła jako punkt obserwacyjny. Potem została zapomniana. Albo tak nam się wydaje. W jego głosie pobrzmiewała nuta, która sprawiła, że Michał jeszcze bardziej się zaniepokoił. Kim naprawdę był ten człowiek? Po prawie godzinie jazdy dotarli do niepozornego budynku, częściowo wtopionego w zbocze wzgórza. Wyglądał jak typowa stacja leśna, może trochę większa niż zwykle, ale nic szczególnego. Dopiero gdy weszli do środka, Michał zrozumiał, że pozory mylą. Stacja była doskonale wyposażona. Agregat prądotwórczy, zapasy żywności, sprzęt komunikacyjny starannie zamaskowany jako przestarzałe radio leśników. Niektórzy z nas, powiedział cicho Janusz, nigdy nie przestali być czujni. Nawet gdy inni uznali, że wojna się skończyła. Michał rozłożył swojego laptopa i wrócił do analizy danych z pendrive'a.
Kolejne odszyfrowane dokumenty rzucały nowe światło na sprawę. Sokół Grupa nie tylko służyła jako przykrywką dla cienia, była częścią większej sieci. Sieć ta obejmowała nie tylko przestępców, ale także wysoko postawionych urzędników państwowych i biznesmenów. To sięga głębiej, niż myślisz, Janusz przerwał ciszę, podając Michałowi kubek gorącej herbaty. Sokół Grupa była tylko czubkiem góry lodowej. Prawdziwe pytanie brzmi, dlaczego akurat ty i Borys staliście się ich celem? Borys, który do tej pory odpoczywał w kącie, nagle podniósł głowę i cicho warknął. Janusz błyskawicznie zgasił światło. W oddali słychać było charakterystyczny dźwięk dronów zwiadowczych. Mają zaawansowany sprzęt, szepnął mechanik. Ale my też mamy kilka asów w rękawie. Podszedł do starej szafy i odsunął jej tylną ścianę, odsłaniając zejście w dół. To nie jest zwykła stacja leśna, wyjaśnił. To część starego systemu schronów i tuneli. Niewielu o nich pamięta, ale dla niektórych z nas to była polisa ubezpieczeniowa na ciężkie czasy. Michał zaczął rozumieć, że wpadł w sam środek konfliktu, który trwał od lat. Czy Janusz był sojusznikiem, czy częścią większej intrygi? Dokumenty na pendrive'ie wskazywały na powiązania sięgające czasów zimnej wojny, a niektóre nazwiska przewijające się w plikach wydawały się dziwnie znajome. W podziemnym schronie panowała przytłaczająca cisza, przerywana jedynie odległym szumem systemów wentylacyjnych. Michał siedział przy prowizorycznym biurku, studiując kolejne dokumenty z pendrive'a, podczas gdy Borys czujnie obserwował zejście do tunelu. Janusz krzątał się po pomieszczeniu, sprawdzając sprzęt komunikacyjny i monitory pokazujące obraz z ukrytych kamer powierzchniowych. Te dokumenty, Michał przerwał ciszę, wspominają o operacji Czerwony Świt z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Sokół Grupa była jakoś w to zamieszana? Zauważył, jak Janusz znieruchomiał na moment, jego twarz przybrała wyraz, którego Michał nie potrafił rozszyfrować. Operacja Czerwony Świt oficjalnie nigdy nie istniała, odpowiedział powoli Janusz, podchodząc do stołu. Ale ci, którzy przeżyli, nigdy nie zapomną. Mechanik podwinął rękaw, odsłaniając nie tylko bliznę po oparzeniu, ale także wytatuowany symbol stylizowanego sokoła z czerwoną gwiazdą. Byłeś członkiem Sokół Grupa, stwierdził Michał, jego ręka mimowolnie powędrowała w kierunku ukrytej broni. Borys wyczuł napięcie i podniósł się, gotowy do działania. Nie członkiem, sprostował Janusz, byłem jednym z jej założycieli. Zanim cień przejął kontrolę i zmienił wszystko. Podszedł do starej metalowej szafki i wyciągnął za folder. To, co znajdziesz na tym pendrive'ie, to tylko fragment prawdy. Cień zbudował swoją potęgę na gruzach naszej organizacji. Michał otworzył folder i zamarł.
Wśród dokumentów znajdowało się zdjęcie z wojskowych ćwiczeń sprzed lat. Na fotografii stał młody Janusz, a obok niego ojciec Michała. Znałeś mojego ojca? Zapytał, czując, jak puzzle powoli układają się w całość. Twój ojciec był jednym z najlepszych, odpowiedział Janusz, siadając ciężko na krześle. To on pierwszy zauważył, że coś jest nie tak. Że ktoś infiltruje naszą organizację. Próbował ostrzec innych, ale... Janusz urwał, patrząc w przestrzeń. Nagle Borys znieruchomiał, jego uszy stanęły w pozycji alarmowej. Przez system monitoringu zobaczyli grupę zamaskowanych postaci przemykających między drzewami nad powierzchnią. Nie byli to członkowie żelaznych węży, ich ruchy zdradzały profesjonalne wyszkolenie wojskowe. Znaleźli nas, szepnął Janusz, błyskawicznie przechodząc do działania. Ale tym razem jesteśmy przygotowani. Odsunął kolejną płytę w ścianie, odsłaniając ukryty arsenał. Twój ojciec zostawił tu coś dla ciebie. Czekaliśmy na właściwy moment. W ukrytej skrytce znajdował się laptop, znacznie starszy niż współczesne modele, ale doskonale zabezpieczony. To tu są wszystkie dowody, wyjaśnił Janusz. Twój ojciec dokumentował każdy ruch cienia, każdą transakcję, każde powiązanie. Dlatego cień tak desperacko cię szuka, boi się, że odkryjesz prawdę. Michał podłączył stary komputer, podczas gdy Janusz przygotowywał się do obrony ich pozycji. Pliki na laptopie były zaszyfrowane w sposób, który wydawał się dziwnie znajomy. To był ten sam system kodowania, którego ojciec uczył go w dzieciństwie, udając, że to tylko zabawa w szyfry. Palce Michała tańczyły po klawiaturze starego laptopa, wspomnienia z dzieciństwa powracały z każdym wprowadzonym kodem. Kolejne warstwy zabezpieczeń ustępowały, odsłaniając prawdę, którą jego ojciec tak starannie ukrył. Borys, wciąż czujny, obserwował wejście do schronu, podczas gdy Janusz monitorował sytuację na powierzchni. Mają sprzęt termowizyjny, oznajmił Janusz, obserwując monitory. Ale te ściany są pokryte specjalną warstwą izolacyjną. Na razie jesteśmy bezpieczni. Mimo to, jego napięta postawa zdradzała, że sytuacja jest poważna. Nagle ekran laptopa rozbłysnął, ostatnie zabezpieczenia zostały złamane. To, co Michał zobaczył, przekraczało jego najśmielsze przypuszczenia. Dokumenty, zdjęcia, nagrania, wszystko wskazywało na to, że cień był częścią międzynarodowej organizacji, która infiltrowała nie tylko polskie służby specjalne, ale także struktury innych krajów europejskich. Spójrz na to, Michał wskazał na ekran. Operacja Czerwony Świt nie była pojedynczym wydarzeniem. To był początek długoterminowego planu.
Sokół Grupa miała być tylko pierwszym krokiem. Janusz podszedł bliżej, jego twarz ściągnięta w wyrazie skupienia. Twój ojciec zawsze powtarzał, że prawdziwym zagrożeniem nie są ci, którzy łamią prawo otwarcie, powiedział Janusz, przeglądając dokumenty. Ale ci, którzy manipulują samym systemem. Na ekranie pojawiały się kolejne nazwiska, daty, lokalizacje, precyzyjnie udokumentowana sieć powiązań sięgająca najwyższych szczebli władzy. Wśród plików znajdował się również zaszyfrowany dziennik ojca Michała. Ostatni wpis pochodził z dnia jego zaginięcia. Znalazłem sposób, pisał. Dowody są niezbite. Ale oni są wszędzie. Jeśli to czytasz, Michał, pamiętaj, prawda jest jak cień. Czasem trzeba zanurzyć się w ciemności, żeby ją dostrzec. Borys nagle podniósł głowę i cicho warknął. Na monitorach widać było, jak zamaskowane postacie na powierzchni zmieniają pozycję, przygotowując się do szturmu. Mamy może dziesięć minut, ocenił Janusz, sprawdzając system zabezpieczeń. Jest coś jeszcze, Michał kontynuował przeglądanie plików. Lokalizacja głównej bazy cienia. To nie jest zwykła posiadłość pod Krakowem, to centrum dowodzenia całej operacji. Na ekranie pojawiły się szczegółowe plany kompleksu ukrytego pod pozornie niewinną rezydencją. Twój ojciec planował tam uderzyć, wyjaśnił Janusz. Ale cień był o krok przed nami. Teraz wiem, dlaczego tak desperacko próbują cię powstrzymać. Te informacje mogą zniszczyć całą ich organizację. Michał spojrzał na Borysa, który mimo zmęczenia pozostawał czujny. Pies był nie tylko jego partnerem, był żywym połączeniem z przeszłością, świadkiem wydarzeń, które doprowadziły ich do tego momentu. Te stare blizny, które tak zainteresowały Janusza, nie były przypadkowe. Borys należał do mojego ojca, prawda? Zapytał Michał, choć w głębi duszy znał już odpowiedź. Janusz powoli skinął głową. Był jego partnerem podczas ostatniej misji. Gdy twój ojciec zniknął, Borys został ranny, ale przeżył. Sokół Grupa zadbała o to, by trafił później do ciebie, to było ostatnie życzenie twojego ojca. Huk na powierzchni przerwał ich rozmowę. Systemy monitoringu pokazywały, że agenci cienia rozpoczęli operację. Nie mieli już czasu. Musieli podjąć decyzję, zostać i walczyć, czy spróbować wymknąć się tajnymi tunelami. Ale najpierw Michał musiał zabezpieczyć bezcenne dane, które jego ojciec przypłacił życiem. W ciemnościach podziemnych tuneli rozbrzmiewały odległe eksplozje. Michał, Janusz i Borys przemierzali labirynt korytarzy, wykorzystując starą mapę z laptopa ojca. Dane zostały zabezpieczone na specjalnych nośnikach, a oryginalny komputer zniszczony nie mógł wpaść w ręce wroga.
Te tunele, szepnął Janusz, prowadząc ich przez skomplikowany system przejść, były częścią starego systemu łączności. Prowadzą do bunkra komunikacyjnego, skąd możemy przekazać informacje do zaufanych kontaktów w służbach. Borys, mimo zmęczenia, prowadził ich pewnie przez ciemność. Jego wojskowy trening i niezwykły instynkt sprawiały, że bezbłędnie wybierał właściwe ścieżki. Michał zrozumiał teraz, dlaczego jego ojciec tak bardzo chciał, by pies trafił właśnie do niego. W oddali słychać było odgłosy pościgu. Agenci cienia nie zamierzali się poddać. Ale ani oni, ani żelazne węże nie znali tych tuneli tak jak Janusz. Stary żołnierz prowadził ich przez przejścia, o których istnieniu wiedziało tylko kilku wtajemniczonych członków oryginalnej Sokół Grupa. Twój ojciec przewidział to wszystko, powiedział Janusz, gdy dotarli do masywnych stalowych drzwi ukrytego bunkra. Wiedział, że pewnego dnia prawda wyjdzie na jaw. Dlatego zostawił ślady, które tylko ty mogłeś zrozumieć. Wnętrze bunkra komunikacyjnego przypominało centrum dowodzenia z czasów zimnej wojny, ale sprzęt był nowoczesny i w pełni funkcjonalny. Janusz natychmiast przystąpił do uruchamiania systemów, podczas gdy Michał przeglądał ostatnie dokumenty. To nie przypadek, że zaatakowali właśnie teraz, kontynuował Janusz, pracując nad zabezpieczonym połączeniem. Za trzy dni w Krakowie ma się odbyć Międzynarodowa Konferencja Bezpieczeństwa. Wszyscy kluczowi gracze cienia będą tam obecni. Michał spojrzał na zdjęcia i dokumenty. Wśród uczestników konferencji rozpoznał kilka twarzy ze starych fotografii Sokół Grupa. To ma być ich triumf, zrozumiał. Planują przejąć kontrolę nad całym systemem bezpieczeństwa w regionie. Borys nagle znieruchomiał, jego uszy wyłapały dźwięk, którego ludzie jeszcze nie mogli usłyszeć. Chwilę później na monitorach pojawiły się sygnały, ktoś zbliżał się do bunkra. Ale tym razem nie byli to wrogowie. Wsparcie dotarło, uśmiechnął się Janusz, obserwując ekrany. Na powierzchni lądowały helikoptery specjalnej jednostki antyterrorystycznej. Zaufane kontakty, o których wspominał, zadziałały błyskawicznie po otrzymaniu pierwszych dowodów. Michał podłączył nośniki z danymi do głównego systemu. Prawda o cieniu i jego organizacji została jednocześnie przekazana do najważniejszych agencji bezpieczeństwa w Europie. Nie było już odwrotu. Twój ojciec byłby dumny, powiedział cicho Janusz, patrząc na ekrany pokazujące pierwsze aresztowania członków organizacji Cienia. Dokończył to, co on zaczął. Borys podszedł do Michała i położył głowę na jego kolanach. W jego mądrych oczach można było dostrzec zrozumienie, ich wspólna misja dobiegła końca. Imperium Cienia rozpadało się jak domek z kart, a prawda wreszcie wychodziła na światło dzienne. Co teraz? Zapytał Michał, drapiąc Borysa za uszami. Teraz, odpowiedział Janusz, odbudujemy Sokół Grupa. Ale tym razem zrobimy to właściwie.
Bez tajemnic, bez ukrytych agend. Twój ojciec pokazał nam, że tylko prawda może pokonać cienie. Przez małe okno bunkra wpadały pierwsze promienie wschodzącego słońca. Nowy dzień przynosił ze sobą nadzieję na lepsze jutro, wolne od manipulacji i ukrytych zagrożeń. Michał, Borys i Janusz wiedzieli, że ich walka nie poszła na marne, sprawiedliwość wreszcie zatriumfowała. Koniec historii, drodzy słuchacze, mamy nadzieję, że historia Michała, Borysa i Janusza poruszyła wasze serca. Przygotowaliśmy dla was specjalną playlistę z równie fascynującymi opowieściami. Znajdziecie ją klikając w link po lewej stronie. Jeśli spodobała się wam ta historia, nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału i dać łapkę w górę. Codziennie przynosimy wam nowe, wyjątkowe opowieści, które pokazują złożoność życia. Nie przegapcie naszych kolejnych materiałów. Czekamy na wasze komentarze.